Cześć, z tej strony Krystyna Marczak i słuchasz podcastu Spokojnym Rodzicem Być. Dzisiaj w ósmym odcinku chciałam Tobie powiedzieć o tym, na czym polega model A B C D emocji stosowany w R T Z, czyli w racjonalnej terapii zachowania. Jak już wysłuchasz tego odcinka, to pewnie się zorientujesz, że we wcześniejszych odcinkach gdzieś tam przemycałam ten model, nie tłumaczyłam go, dlatego dzisiaj chciałam poświęcić cały odcinek właśnie temu modelowi i bardziej Tobie wytłumaczyć, na czym on polega. Otóż model A B C D emocji opiera się na takim bardzo starym odkryciu jeszcze z czasów filozofii stoickiej, który chciałam właśnie Tobie zacytować, że istoty ludzkie niepokojone są nie przez rzeczy, ale przez spojrzenie, jakie na nie mają. Czyli to nie coś nas niepokoi, to nie rzeczy, to nie ktoś nas denerwuje, on, ona, ono, oni. To nasze spojrzenie na daną sytuację wywołuje w nas określone emocje, określone myśli. I jeżeli to zrozumiemy, jeżeli zobaczymy to w ten sposób, to zupełnie zmieni się nasze nastawienie do naszego życia, do innych osób. I w ogóle co to oznacza to, to odkrycie, to stwierdzenie? To oznacza, że fakty tak naprawdę nie są ani dobre, ani złe, ani jakieś pobudzające, ani uspokajające. To nasze spojrzenie na nie powoduje, że nadajemy im znaczenie, że tym faktom właśnie nadajemy znaczenie, że jakieś zdarzenie jest dobre, jakieś zdarzenie jest złe. Czyli tak naprawdę to nasze myśli nadają tor naszemu życiu, nasze spojrzenia właśnie na pewne rzeczy nadają kierunek naszemu życiu. I żeby to bardziej zobrazować, oczywiście chciałam się posłużyć przykładem. Na przykład weźmy sobie taką sytuację, że siadasz do komputera, chcesz już pracować, twoje dziecko wcześniej super się bawiło samo i jak tylko usiadłeś, usiadłaś do komputera, to y, twoje dziecko zaczyna do ciebie przybiegać, zaczyna zadawać pytania, zaczyna ci przerywać, y, angażować cię i y, pojawia się w tobie myśl, że to dziecko robi mi na złość, że to dziecko nigdy nie daje mi spokoju, że nie mogę po prostu nigdy w spokoju sobie popracować i to wywołuje w tobie bardzo prawdziwe emocje, bardzo realne emocje, czyli złość, frustrację. I dopóki nie zmienisz tej myśli na przykład na to, że moje dziecko potrzebuje teraz uwagi, potrzebuje bycia zauważonym, potrzebuje docenienia, to te emocje się nie zmienią. Jak zmienisz swoje myśli, to emocje też zupełnie będą inne i też pod wpływem tych emocji podejmiemy zupełnie inne działanie. I weźmy sobie jeszcze inny przykład. Budzisz się w nocy przez jakiś hałas i pierwszą, pierwsza twoja myśl to, to włamywacz i powoduje w tobie strach, panikę, takie w zależności od tego, jak reagujesz w sytuacjach stresowych, albo zamrożenie, albo chcesz atakować, albo chcesz uciekać. I w twoim ciele zachodzą bardzo prawdziwe, bardzo realne reakcje, czyli wytwarza się w mózgu adrenalina, kortyzol i dopóki nie zmienisz swojej myśli na a to tylko wiatr, to cały czas będziesz utrzymywać ten stan emocjonalny, tą panikę, ten strach. Co to oznacza tak naprawdę? No to oznacza, że to właśnie myśli yy, nadają kierunek naszemu życiu, naszej rzeczywistości. To my sami tworzymy naszą rzeczywistość. Jeżeli to zrozumiemy, to możemy zmienić jakość naszego rodzicielstwa, możemy nim zarządzać, bo jeżeli zwalamy gdzieś tam odpowiedzialność na to on, oni, ono, to Bóg, to los, to mamy poczucie, że nie mamy wpływu na swoje życie, nie mamy wpływu na dane zdarzenia i po prostu całe życie tkwimy w takim przygnębieniu, w takim smutku, w takim rozgoryczeniu. A jeżeli uświadomimy sobie, że mamy wpływ na dane zdarzenie poprzez zmianę naszego nastawienia, naszej myśli, to y, możemy tym zarządzać, możemy to zmienić, możemy zmieniać jakość też właśnie naszego rodzicielstwa. No i ten y, model właśnie A B C D emocji o tym y, mówi, na tym się opiera. I zgodnie z tym modelem, to gdy reagujemy na jakiekolwiek zdarzenie, nasze mózgi najpierw tworzą spostrzeżenie, nazywane A. Następnie oceniają te spostrzeżenia przy pomocy szczerego dialogu wewnętrznego, nazwanego B. Czyli zobaczcie, ten dialog w naszej głowie jest szczery, jest jak najbardziej naturalny, dlatego że coś tam w głowie zostało już wprowadzone, wdrukowane i my prowadzimy ze sobą szczery dialog. I to jest właśnie to B, ta myśl. Nasze myśli, nasze oceniające myśli B z kolei wyzwalają odpowiadające im odczucia emocjonalne C, czyli te myśli, które najczęściej są oceniające, wyzwalają określone emocje, czy to są emocje neutralne, czy to są pozytywne, czy negatywne, oraz działania D. Pod wpływem tych emocji zaczynamy w jakiś sposób, w jakiś określony sposób działać. No i jednym sposobem, w jaki możemy zmieniać swoją e, samokontrolę e, właśnie emocjonalną, czy e, kontrolować swoje zachowanie, to jest zmiana po prostu naszego myślenia na bardziej zdrowe, na bardziej racjonalne. O racjonalności myślenia będę mówić też w kolejnych odcinkach, bo też nie zawsze dobrze rozumiemy, co to jest racjonalne. Jeżeli podobał Ci się ten model A B C D emocji, jeżeli podoba Ci się w ogóle ta metoda pracy nad przekonaniami, nad myślami R T Z, to ja zapraszam Cię na konsultację wstępną. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, to polub go. Jeżeli uważasz, że inni rodzice powinni posłuchać tego odcinka lub innych odcinków mojego podcastu, to zaproś ich do tego, udostępnij mój podcast. A ja przypominam Ci, że Ty też możesz być spokojnym rodzicem i jak dzisiaj się przekonałeś, przekonałaś, że to wszystko zależy od Ciebie, od Twojego myślenia. Za dzisiaj bardzo Ci dziękuję i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!